Dzień dobry, witam Państwa. W dzisiejszej prezentacji chciałbym Państwu pokazać jeden z produktów firmy Nova Praxis, który na podstawie bilansu, jak i rachunku zysku i strat pozwoli wyliczyć odpowiednie wskaźniki finansowe niezbędne przedsiębiorcy do prawidłowej oceny sytuacji finansowej firmy. Głównym celem przeprowadzenia symulacji jest ukazanie Państwu, jak różne zaciągnięte subsydia przez przedsiębiorców będą wpływały na sytuację finansową, jak i wskaźniki finansowe przedsiębiorstwa. W tym celu założyliśmy pewne stałe wyniki, które będą wykorzystywane do obliczeń. Jednym z nich jest to, że bierzemy pod uwagę głównie mikroprzedsiębiorstwa posiadające nie więcej niż 5 pracowników. Podczas 2020 roku firma nie miała żadnej inwestycji zwiększającej wartość środka trwałego. Spadek przychodów netto ze sprzedaży wyniósł minus 55% w celu uzyskania wyższej kwoty subsydii. Oraz przedsiębiorca w obu przypadkach otrzymał kredyt w wysokości 120 tysięcy złotych. Niezależnie od tego, czy dana subsydia była zaciągnięta z Polskiego Funduszu Rozwoju, czy z Banku Gospodarstwa Krajowego. Aby starać się o pewną kwotę subwencji, przedsiębiorca musi spełniać kilka założeń. Jednym z założeń Polskiego Funduszu Rozwoju jest to, że przedsiębiorstwo nie zatrudnia więcej niż 9 pracowników. Odnotowany spadek przychodów w porównaniu do miesiąca poprzedzającego wynosi minus 25%. Oczywiście im więcej spadku zostanie odnotowane, tym kwota subwencji będzie większa. Ważnym aspektem jest tak, że przedsiębiorca prowadził swoją działalność na dzień 31 grudnia 2019 roku. Maksymalną kwotę subwencji, jaką może otrzymać przedsiębiorca zatrudniający 9 pracowników, jest równa 324 tysiące złotych. Jest ona niczym innym jak sumą przypisaną do kwoty danego spadku razy liczba pracowników zatrudnionych w danej firmie. PFR daje nam również możliwość umorzenia 70% wartości pożyczki na koniec 12 miesiąca od dnia wpłaty. Skąd to jest w ogóle wyliczane? Minus 25% dostaniemy już po tym, jak podczas 12 miesięcy po otrzymaniu danej subwencji przedsiębiorca cały czas się utrzyma na rynku. Natomiast kolejne 50% umorzenia wartości pożyczki powstanie stąd, jeżeli nie zwolni żadnego z pracowników, który był zatrudniony przed okresem pandemii. Czym się natomiast różni ta pożyczka w porównaniu do pożyczki płynnościowej otrzymanej z Banku Gospodarstwa Krajowego? Tym, że tam okres spłaty będzie następował już po 12 miesiącach i do tej pory nie wiadomo, kiedy i ile będziemy musieli oddać. Natomiast tutaj mamy jasno określone. Okres spłaty jest do 6 lat. Oprocentowanie wynosi 0%. Ale wartość subwencji nie przekroczy 25% łącznego obrotu firmy z 2019 roku lub po prostu dwukrotności rocznej kwoty wynagrodzeń wypłaconych przez przedsiębiorcę.
Pożyczka również musi zostać przeznaczona na bieżące utrzymanie działalności. Oraz ważnym aspektem jest także, aby przedsiębiorca starający się o subwencję z BGK miał dość stabilną sytuację finansową przed okresem pandemii, czyli na dzień 31 grudnia 2019 roku firma nie znajdowała się w trudnej sytuacji finansowej. Przechodzimy w tym momencie do arkusza obliczeniowego. Widzimy tutaj bilans po stronie aktywów. Drodzy Państwo, warto zwrócić uwagę tutaj na środki trwałe. W 2019 roku przedsiębiorstwo miało przypisane 170 663 zł. W 2020 roku PRIM. PRIM oznacza, że w tym momencie przedsiębiorstwo korzysta z subwencji dostępnej z PFR-u. Środki trwałe wynoszą 106 530 zł. Jest to spowodowane niczym innym jak upłynnieniem części środka trwałego na zobowiązania bieżące. 2020 BIS oznacza drugą możliwość, czyli zaciągnięcia subwencji ze strony BGK, gdzie wartość środka trwałego wynosi tyle samo. Przechodząc do aktywów obrotowych, pragnę tutaj zwrócić uwagę na dwa w szczególności wskaźniki. Jednym z nich to będą należności krótkoterminowe. W 2019 roku przedsiębiorstwo funkcjonowało 12 miesięcy i odnotowało 102 483 zł. Natomiast w 2020 mamy już znaczący spadek ze względu na to, że od marca przedsiębiorstwo notorycznie odnotowało spadki w każdym z miesięcy. Oraz proszę także jeszcze zwrócić uwagę na inwestycje krótkoterminowe. Skąd powiększenie wartości ze 161 tysięcy do 221? Ze względu na to, że pamiętamy, że aktywa zawsze muszą równać się pasywom i tutaj zostały umieszczone kwoty 120 tysięcy jednocześnie z PFR-u, jak i z Banku Gospodarstwa Krajowego. Przechodząc do pasywów, widzimy dość charakterystyczny spadek kapitału własnego. W 2019 roku przedsiębiorca posiadał kapitał zapasowy rzędu 95 794 zł. Jego zysk netto z prowadzenia działalności gospodarczej wynosił nieco ponad 110 tysięcy. Przedsiębiorca zdecydował wtedy, że cały zysk netto zostanie przeniesiony na rok 2020 jako dodatek do kapitału zapasowego. Stąd też mamy kwotę w 2020 205 914 zł. Lecz skąd tak duży spadek kapitału własnego? Właśnie tym, że odnotował przez okres pandemii dość sporą stratę z tytułu prowadzenia działalności gospodarczej równą 151 913 zł. Tutaj właśnie widzimy, że po odjęciu kwota kapitału własnego będzie wynosiła 59 tysięcy. Przechodząc do zobowiązań i rezerw na zobowiązań, widzimy, że w 2019 przedsiębiorca posiłkował się głównie zobowiązaniami krótkoterminowymi. I przechodząc do 2020 prim widzimy, że ten trend zostaje podtrzymany, ponieważ zaciągnięta pożyczka z PFR-u rzędu 120 tysięcy powiększa nam zobowiązanie krótkoterminowe, dlatego że ona jest na okres 12 miesięcy. Dopiero po tym czasie dowiemy się, jaką kwotę należy zwrócić i na jakich warunkach, ponieważ do tej pory nie zostało to ustalone.
Natomiast kiedy popatrzymy na rok 2020 bis, kiedy to właśnie zaciągamy subwencję z BGK 120 tysięcy na okres spłaty 6 lat bez żadnego oprocentowania, widzimy znaczący wzrost zobowiązania długoterminowego. Nie dodajemy tutaj żadnych dodatkowych wartości do zobowiązań krótkoterminowych z tytułu kredytów i pożyczek, ponieważ okres karencji, jaka występuje w ofercie BGK, wynosi 6 miesięcy, czyli nie przypiszemy już nic do roku 2020. W celu ukazania struktury zobowiązań produkt Novapraxis będzie automatycznie Państwu generował wizualizację stosunku zobowiązań krótkoterminowych do długoterminowych. Tak jak widzimy, rok 2019 był dość charakterystycznym rokiem zaciągania pożyczek krótkoterminowych i różnych zobowiązań. Przechodząc do roku 2020, widzimy natomiast, że kwota zobowiązania krótkoterminowego, tak jak to było omówione, wzrosła o 120%, czyli jest to dość agresywny wzrost finansowania przedsiębiorstwa. Stąd też wynik procentowy wynosi 88%. Natomiast patrząc na strukturę zobowiązań, kiedy przedsiębiorca korzysta ze subsydii zaciągniętych właśnie z Banku Gospodarstwa Krajowego, widzimy, że tutaj przestaje dość agresywnie finansować swoje przedsiębiorstwo. Patrzy raczej długofalowo na swoją strukturę finansów, stąd też właśnie zobowiązania krótkoterminowe do długoterminowych są dość tożsame. Przechodząc do rachunków zysków i strat, należy najpierw zwrócić uwagę na dość spory spadek przychodów netto ze sprzedaży. Jest to spowodowane tym, że na początku jednym z naszych założeń symulacyjnych był spadek o wartości minus 55%. Zrobiliśmy to dlatego, aby otrzymać daną określoną kwotę jednocześnie z PFR-u, jak i z BGK. Oczywiście kwotę subsydii. Koszty działalności operacyjnej. Zwracając uwagę na amortyzację, również widzimy tutaj spadek. Jest to spowodowane tym, że część środka trwałego posiadanego w 2019 roku został sprzedany na potrzeby opłaty bieżącej działalności gospodarczej. Stąd też właśnie spadek odpisu amortyzacyjnego. Zużycie materiałów i energii również spadło ze względu na to, że przez pewien okres pandemii biuro przedsiębiorstwa było całkowicie wyłączone z użytku. Usługi obce. Przedsiębiorca, starając się ukrócić koszty, najpierw zaczął rezygnować z usług kontraktorów. To były szczególne koszty w 2019 roku, dlatego na dobry początek staraliśmy się je ukrócić. Wynagrodzenie pracowników. Jednym z założeń było to, że nie zwolnimy żadnego pracownika, a spadek wynagrodzeń został spowodowany otrzymaniem tylko zapomogi z rządu przy jednoczesnym zmniejszeniu etatu zatrudnianych pracowników. Również ubezpieczenia społeczne i inne świadczenia zostały nieco zmniejszone ze względu na to, że otrzymaliśmy zwolnienie z opłaty ZUS.
Przechodząc do drugiej części rachunków zysków i strat, należy zwrócić szczególną uwagę tutaj na koszty finansowe. Mowa o odsetkach. Ze względu na to, że skoro zaciągnęliśmy 120 tysięcy długu, dlaczego w 2020 roku mamy mniejsze odsetki w porównaniu do 2019? Jest to spowodowane tym, że zaciągając pierwszą pożyczkę od PFR-u 120 tysięcy złotych, dowiemy się dopiero po 12 miesiącach, jaką kwotę należy oddać i ile tak naprawdę tej zniżki otrzymamy z Polskiego Funduszu Rozwoju. W przypadku BGK okres karencji wynosi 6 miesięcy, więc nawet przy płatności pierwszej raty nie zakwalifikuje nam się ona na rok 2020. Podsumowując, strata z działalności gospodarczej w 2020 roku wyniosła 151 913 zł. Produkt nasz będzie automatycznie generował Państwu graficzne przedstawienie danych wyników finansowych w zależności od tego, jakie Państwo sobie wybiorą. Przechodząc do wskaźników finansowych, na wstępie tylko Państwu powiem, że zostanie przeanalizowana tylko część z nich. Ze względu na to, że cała gama dostępnych wskaźników finansowych jest udostępniona u nas na platformie wraz z szczegółową interpretacją. Skupiając się na danych i na naszej symulacji, warto tutaj zwrócić uwagę głównie na wskaźnik zyskowności sprzedaży. Ukazuje on, ile procent wypracowanych przez przedsiębiorstwo przychodów pozostaje po odliczeniu wszystkich poniesionych kosztów. Oczywiście z pominięciem podatków. Oznacza to, iż w jego przypadku w obliczeniach nie uwzględniamy zysku netto, lecz skupiamy się głównie na zysku brutto. Przechodząc do następnego wskaźnika, zyskowności majątku. Wskaźnik informuje o zdolności przedsiębiorstwa do generowania zysku netto z zaangażowanych aktywów, czyli tego kapitału całkowitego. Wysokie wartości wskaźnika wskazują na wysoką rentowność aktywów ogółem, lecz w tym przypadku wartość wskaźnika jest dość mała, wręcz bym powiedział minusowa, a spadek jego poziomu w czasie oceniamy dość negatywnie. Świadczy to po prostu o niskiej bądź zmniejszającej się rentowności aktywów ogółem. Ostatnim wskaźnikiem będzie tutaj wskaźnik zyskowności kapitału własnego. Pozwala on ocenić efektowność wykorzystania kapitałów własnych w przedsiębiorstwie. Z tego względu leży on w sferze szczególnych zainteresowań właścicieli przedsiębiorstwa, którzy oceniają wielkość zysku netto, jaką przedsiębiorstwo jest w stanie wygenerować z powierzonego mu kapitału. W drugiej części analizy wskaźników finansowych skupimy się głównie na czterech aspektach. Pierwszy z nich będzie wskaźnik bieżącej płynności finansowej. Wskaźnik pozwala nam określić, w jakim stopniu przedsiębiorstwo jest w stanie pokryć swoje zobowiązania bieżące jakby płynnymi aktywami, czyli aktywami obrotowymi. Im wyższe wartości przyjmuje wskaźnik, tym lepsza jest ocena płynności finansowej przedsiębiorstwa. Wartość wskaźnika poniżej 1 zawsze interpretujemy jako utratę płynności finansowej. Drugim wskaźnikiem będzie wskaźnik płynności szybkiej. Wskaźnik ten określa nam, w jakim stopniu przedsiębiorstwo jest w stanie pokryć zobowiązania bieżącymi aktywami obrotowymi które mogą być przekształcone na efektywny pieniądz po upływie konkretnego czasu przeznaczonego na ich spieniężenie. Spadek wskaźnika interpretujemy jako pogorszenie płynności finansowej przedsiębiorstwa i pogorszenie zdolności do szybkiego uregulowania zobowiązań. Wartość wskaźnika poniżej połowy należy interpretować jako utratę płynności finansowej, a powyżej wartości 1,5 jako nadpłynność przedsiębiorstwa. Wskaźnik środków pieniężnych informuje, jaka część zobowiązań krótkoterminowych, czyli tych bieżących, może być regulowana natychmiast z posiadanych zasobów gotówki i jej ekwiwalentów, a także innych aktywów pieniężnych, które można relatywnie szybko upłynnić na rynku finansowym. Ostatnim wskaźnikiem, na którym należy się skupić, jest wskaźnik zadłużenia ogólnego. Wskaźnik oceny jest to wskaźnik oceny sposobu finansowania działalności przedsiębiorstwa, który dostarcza informacji o całkowitym zadłużeniu przedsiębiorstwa i znaczeniu zobowiązań ogółem w finansowaniu aktywów przedsiębiorstwa. Wysokie wartości powyżej 50% i wzrost wartości wskaźnika w czasie interpretujemy jako wzrost po prostu obciążenia aktywów przedsiębiorstwa zobowiązaniami. A co za tym idzie? Wzrost ryzyka finansowego i pogorszenie zdolności i wiarygodności kredytowej przedsiębiorstwa. W celu interpretacji wskaźników finansowych, jak i zrozumienia skutków finansowych poprzez zaciągnięcie jednego z dwóch subsydiów zapraszam Państwa na naszą platformę. Dziękuję za uwagę.